Przemierzamy Syberię w stronę Nowosybirska. A tutaj ciekawa rzecz, pogoda zmienia się niczym w górach, bardzo znienacka. Jest sucha droga, a tam przed nami już rysuje się linia takich solidnych opadów atmosferycznych. Do Nowosybirska zostało nam mniej niż 200 km, stamtąd do Uralu 1500. O, to jeszcze sporo, sporo. Do Moskwy i do Murmańska to już w ogóle nie ma o czym mówić. No, czekamy na deszcz. A nasza Łada póki co daje radę, chociaż nie ukrywam, że to maszyna dość leciwa, bo ma już 19 lat, ale póki co wszystko w niej hula. A tu wszędzie są brzozy. To typowy krajobraz syberyjski. Tam, jak widać, ściana lasu, drzewka co pół metru, co pół metra rosną i przebijanie się przez to to istna tragedia, co zresztą pokazałem już wcześniej. W ogóle nie ma o czym mówić. I one się tak ciągną i ciągną i ciągną i ciągną, aż w końcu się robi tak zimno to na północy Rosji, że drzew w ogóle nie ma. Znaczy tam jeszcze nie było. Jeszcze. Jeszcze mnie tam nie było. I ściana wody. Rzeczka Ob, to za nami to most na Obie, który jest obiektem o znaczeniu strategicznym z punktu widzenia militarnego. W związku z powyższym najbliższa okolica jest zamknięta dla kogokolwiek. Jak widać, są tu i kamery, i drut kolczasty, i tam strażnik, który bacznie czuwa na jednej stronie mostu i zapewne strażnik po drugiej stronie tego mostu. My z kolei będziemy usiłowali się jakoś tak przedostać przez las, jakiś kilometr nazad, tak żeby przejechać przez las, ominąć rejon zamknięty i dostać się nad sam Ob, gdzie planujemy spędzić noc. Dochodzi godzina 20 czasu lokalnego. No to co? Pojechali. Przedzieramy się przez las pod Nowosybirskiem nad rzekę Ob, gdzie planujemy rozbić obóz. Powiedzmy, że droga jest dość problematyczna i delikatnie mówiąc wąska, ale ujdzie.
No, robi się śmiesznie. Dobrze, że nasza Niwa ma zawieszenie 4x4, napęd 4x4 i wysokie zawieszenie, więc powinna sobie jakoś poradzić. Chociaż tutaj Rosjanin ją obładował po brzegi, bo jadąc od siebie z prowincji naprawdę napchał wszystko, co się dało. <laughs> Nie wygląda to najgorzej. W ogóle w tym kraju chyba nie da się po prostu nie pić z jednej prostej przyczyny. Otóż tak się dziwnym trafem składa, że jak tylko poznałem Rosjanina nad Bajkałem, to co wieczoru walimy około 2,5, a 3 litrów piwska, które tutaj ma 8,2 czy 8,1 V, tak więc jest całkiem przyzwoite. Nie ma co ukrywać. A biorąc pod uwagę, że to wychodzi około 1,5 litra na łeb, no to 8 razy 3, no to jeszcze jest tak fajnie. A biorąc pod uwagę moją dietę i to, że no tutaj się, o, nie przegina raczej z jedzeniem, to jednak robi swoje, nieduże, ale swoje robi. Okej, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Przebijamy się dalej. Nieźle. W ogóle kończy mi się miejsce na karcie pamięci. Zostało jeszcze 25 sekund i zostanie mi ostatnia karta 8 gigowa. Dwie szesnastki są już pełne. Będę musiał dorwać jakiś komputer. Nie wiem jeszcze gdzie. Na ósemce wejdzie mi jeszcze półtorej godziny filmu. Tak więc żegnamy się z tym. No i cóż no. Do zobaczenia na nowej karcie pamięci. Nie opuściłem samochodu, ja już wiem, że warto było tu przyjechać. Aha. To jest właśnie rzeczka Ob. Tylko zasadniczy problem polega na tym, że tutaj... Ojej. No prawda, średnio na jeża jest się gdzie zatrzymać. A to pojechali dalsza. Cuda?
Да, там где-нибудь станет.
Okej, czyli jednak będziemy stali po tej stronie rzeczki. Myślałem, że po drugiej. Jak widać, most jest całkiem przyzwoitych rozmiarów i rzeczywiście może być obiektem strategicznym, no bo jednak jest parę wielkich rzek na tej Syberii. Jensej, Lena, Ob i niechybnie przez taki Ob dość trudno zbudować most. Idę umyć się do obu, nabrać wody i pstryknąć parę fotek. Rzecz niby prosta, a jednak dość... Ła! Ach, te bolszewickie komary! A jednak dość skomplikowana i problematyczna z jednej prostej przyczyny. Tutaj nie ma takiego normalnego zejścia do rzeczki jak wszędzie. Tutaj jest zejście do rzeczki o charakterze specjalnym. No, Na szczęście jakiś mądry ruski pomyślał i skonstruował nam lekkie ułatwienie. Może by jakieś drewno po drodze zebrać? Tam. Wezmę sobie jeszcze siekierę. Przy okazji przyda się jako sprzęt asekuracyjny. Aha, widzę, siekiery nie ma. Już. A nie, siekiera jest, tylko że tam. Tak. Jako sprzęt o charakterze wspinaczkowo-asekuracyjnym. Heja. W bój. Fotoaparat mam wasz.
Tak?
Fotoaparat mam!
Wziął?
Tak, wziął! Dobra. Schodzi się zawsze tyłem, bo tak jest bezpieczniej. O, może nie zawsze, ale...
Dobra, nie потеряй на.
Aha. No, robi się śmiesznie. Tutaj trzeba kawałek zjechać. Może niekoniecznie na dupie, ale zjechać. Dobra, buty mam zawiązane, więc piach się środkiem nie zostaje. Po drodze będę pewnie zbierał drewno na opał, gdyż zamierzam spać na górze tego klifu. Klif ma około 20 metrów wysokości, jak patrzę. Ścieżka, nie powiem, że jest udeptana, ale jest wstępnie Wow, ale wielki drobnicowiec. No proszę, niby syberyjska rzeczka, a cholera, jakie statki po niej pływają. No dobra, schodzimy dalej w dół. Topór jakoś jak rozsądnie złapie. Posługiwać się nim w charakterze czekana. No, słaby pomysł, ale na upartego da się to wykonać. Schodzę bokiem. Wchodził pewnie będę jodełką. No już niedaleko, kurde, ale bym chciał to całe drewno zabrać na górę i mieć palenia całą noc. Ale wiem, że to raczej nie jest możliwe. Dobra, Rosjanin już gdzieś tam na górze jest. Pewnie poszedł po piwo, żeby popatrzeć, jak sobie radzę. No, już prawie się udało. Już niedaleko, niedaleko, niedaleko. Ło! No. Potem trzeba będzie wejść na górę, ale to powiedzmy za jakiś czas. Dobra, póki co powtrykam parę fotek. Wejdę do wody, nabiorę. Do bańki, no i wykąpię się już. Zajebiście. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Z tą rzeczką nie ma jaj, mówię to na poważnie. Tam, gdzie jest gałąź, już mnie prawie zakrywa. Kawałeczek dalej, jak widać, zaczyna się nurt. Tamten statek prawie 20 minut przepłynął odcinek Pół kilometra, bo nie więcej. Tak walczy z prądem. To jest jedna z największych syberyjskich rzek, jeżeli nie największa. Największa jest podobno Wołga. Wołga to akurat nie Syberia. No ale zaczyna się dość daleko. I to wcale nie jest dolny bieg tej rzeki. W żadnym wypadku. No, do jej ujścia jest jeszcze daleko, daleko, daleko. Wow, dobra. Czas zawijać się na górę, bo trzeba rozpalić ogień, przegonić komary i ułożyć się w kimę. Ponadto mamy jeszcze po dwie kiełbaski na łeb. Te kiełbaski są takie trochę dziwne. Nie wiem, może to po prostu takie robią w Rosji. Ale oczywiście mam plan upiec je w ognisku. A kiedy już wejdę na górę, będę pewnie się jeszcze wracał, żeby zorganizować jakieś drewno. O! Poszedł sobie, o właśnie. Tam na górze jest człowiek, który ma wzrost około 170 cm. A tam na górę jest naprawdę spory kawałek. Podejrzewam, że wejście tam może mi trochę zająć, zwłaszcza że będę chciał zrobić to tak, żeby się nie upieprzyć piachem, bo nie po to się myłem. Nie po to też płukałem sobie buty. Więc, no cóż, no, zacznę się wspinać. Wyłączę kamerę, bo nie wiem, gdzie najbliższy komputer się znajdzie, z którego będę mógł, na którym będę mógł zgrać dane z kart pamięci na dysk twardy. Dlatego też jeszcze ostatnie spojrzenie na Ob i zachód słońca nad takowym, na wysokość Nowosybirska, no i w górę. Bystro opuszczamy obozowisko nad Oką z jednej prostej przyczyny. W momencie, kiedy jest mokro, to i tak nic nie schnie, najcieplej nie jest. W związku z powyższym wstaliśmy z samego rana. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to jest godzina 7 czasu lokalnego, a 2 w nocy u nas. Jedna ciekawa rzecz, którą się dowiedziałem od Rosjanina wczoraj wieczorem. Okazuje się, że może jego w odróżnieniu ode mnie nie skazywano zaocznie na karę śmierci tutaj na Dalekim Wschodzie Rosji, ale jak najbardziej uważano, że nie jest w stanie dojechać na drugi koniec.
Так, ремешок одевай.
Da, remień. Nie jest w stanie dojechać na drugi koniec Rosji. A co dopiero wrócić. Okazuje się, że jest w stanie. U niego na prowincji, na wiosce, która liczy sobie raptem 500 ludzi, jest to naprawdę spore osiągnięcie, wręcz fenomen. W moim przypadku, no, mieści się to w pewnych normach, które tam już swoim czasu wyznaczyłem, więc nie ma w ogóle o czym mówić za bardzo.
No. Choć nie ukrywam, że te zaoczne skazywanie mnie na karę śmierci w Polsce doprowadziły do tego, że wycofałem się z projektu kupienia sobie wizy amerykańskiej i próby łapania stopa na Alaskę albo do Kalifornii, albo chociażby do Japonii. Z drugiej strony to dobrze, bo muszę wrócić do Wrocka, szukać sobie współlokatora we wrześniu i pisać magisterkę. Więc to byłoby takie gnanie na złamanie karku, gdybym jechał do Ameryki. No tak to przynajmniej sobie przejadę przez Rosję dwa razy. Zobaczę dokładniej to, co ominęło mnie wcześniej. A tu przed nami, o, to już jak wspomniałem, jest posterunek wojskowy, ponieważ rzeka ma znaczenie strategiczne. No i ogólnie rejon najbliższy jest zamknięty, a jest jakiś hotel, okej. No ale raz hotel strzeżony bardzo pilnie, pozamykany i akurat z hotelu jest zejście nad rzeczkę. Da się spokojnie tam pokąpać. Natomiast w miejscu, gdzie my obozowaliśmy, a obozowaliśmy tam, no schodzi się naprawdę na łeb na szyję. O tam, gdzie ten znak obozowaliśmy, właściwie 20 metrów za nim. Obóz w centralnej Syberii. Nie powiem, żeby te rejony były naszymi kresami wschodnimi. Niemniej jednak ślady polskości daje się tutaj znaleźć. Ot na przykład tutaj śmiejżelki, od nim dwa. Komary są tutaj bandyckie. Oczywiście bywało gorzej, na przykład pod Chabarowskiem. Ale jak widać, od razu kiedy tylko otworzyliśmy okna maszyny i stanęliśmy, one wbiły się do środka. Jest ich tutaj i one są tu w ilości przeogromnej. Teraz postaram się pokazać, bo o, na nim to lepiej widać. No. Chyba do tego przywykł bardziej niż ja, bo ja cały czas staram się walczyć i je ubijać. On tymczasem jakoś sobie musi radzić i chyba przeszedł na tym do porządku dziennego, być może bardziej przyzwyczajony do tego, jak to wygląda. Nie ukrywam, że nie wiem, jak tutaj można żyć. W jakimś większym mieście, które są tutaj oddalone od siebie o 700 km, okej, ale tak na prowincji, gdzie te bydlaki gryzą niemiłosiernie, nie daje się tego przeżyć. Tutaj na szczęście nie ma tych meszek, takich malutkich, przynajmniej widziałem jeszcze, które się wrzynają w skórę. Trudno je zobaczyć i wchodzą w oczy.
Даже комары зажрали нахрен.
No właśnie, bydlaki, prawda, zeżrali nas. Jedziemy przez Omsk. Staram się zlokalizować No w sumie to już z niego wyjeżdżamy. W okolicy jakieś takie charakterystyczne budynki, które by, nie wiem, łączyły coś syberyjskie, czy też dalekowschodnie miasta Rosji z tym, co znamy z Europy i z tym, co z reguły przywykliśmy zwiedzać w Europie. Ni chuja, nie ma takiej możliwości. Tutaj są same postkomunistyczne molochy, poprzeplatane bliżej nieokreśloną siatką dróg i tak naprawdę nie ma tu niczego interesującego. Do Nowosybirska też wjechaliśmy, nie bardzo głęboko, niemniej jednak wystarczająco głęboko, żeby stwierdzić, że to miasto żyje własnym życiem i rozwija się własnym życiem bez jakiejś wymyślnej architektury krajobrazu. Dochodzi już wieczór, jest czwarta naszego czasu, tu już jest po 20 na pewno. Smatrimy jeziora. Krajobraz centralnej Syberii wygląda właśnie mniej więcej tak. Brzozy, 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 jakieś pola i to właściwie wszystko. Odbiliśmy parę kilometrów od drogi na północ, szukając właśnie jakiegoś zbiornika wodnego, najlepiej ciekowodnego. Tu zdaje się być jakieś większe jezioro. Widzę, że nasza łada nawet całkiem bystro przebija się w najbliższą okolicę. Aż jestem zdziwiony, bo wczoraj tak fajnie nie było. Stąd do najbliższego miasta, czyli do Tiumienia, jest ponad 450 km, to dość sporo. Ale tutaj odległości między miastami już nie są takie szalone jak tam daleko, gdzie na przykład z Czyty do Chabarowska jechałem 2200 km przez tajgę. To już jest luz. No i powoli zbliżamy się do zbiornika wodnego. Rozchodzi się o to, żeby było dojście na zasadzie czegoś w rodzaju plaży albo udeptanej ziemi. Chodzi o to, żeby nie było bagien, mokradeł i takich tam wow utrudniających nam dojście do tafli wody rzeczy. Studenckich przygód ciąg dalszy. Teraz już wiem, dlaczego jest tyle komarów na Syberii. Może i tu piździ zimą niemiłosiernie, ale latem wszędzie jest woda, wszędzie stoją jakieś bagna. Wieczorem i z samego rana jest strasznie, strasznie wilgotno. Tutaj nic nie chce schnąć. To nie jest dobra wiadomość. Śpiwór też oczywiście jest mokry z zewnątrz, ale co tam? On tam podeschnie w trakcie dnia jakoś. Za Uralem już powinno być lepiej. Dzisiaj się doczłapiemy gdzieś, mam nadzieję, w okolice tego masywu. Na pewno może w rejon Czelabińska, zobaczymy. Póki co pilmienie z wczoraj, herbata i paszliwo. W taką wilgoć nawet nie ma co stać tutaj.
Ja tymczasem schodzę z wierchu maszyny. Spałem tu na sklejce, którą znaleźliśmy po drodze. No i będziemy działać dalej. Znaczy jechać.